Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Niedawno na moim kanale wleciał Time Cruiser, no i dzisiaj bierzemy się za kolejną starość, czyli zestawik o numerze katalogowym 6009. Bardzo krótki numer, no ale jednak jakiś tam numer. No i jest tutaj taki oto rycerz, tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania.
I give you my heart.
Zestawik pochodzi z lat 90. oczywiście i ze zbiorów mojego taty, tak więc przyjrzymy się na początek minifigurce. Minifig prezentuje się naprawdę bardzo ładnie, jego wyposażenie też jest nieliche. Ma on taki oto mieczyk, wtedy były szare, teraz już są takie bardziej srebrne, bardzo i to bardzo ładną tarczę. Chociaż gdybym tak na nią spojrzał, to bym chyba nie powiedział, że jest od rycerzy, bardziej od takich, no nie wiem, tych takich tubylców z Lego Pirates, nie pamiętam jak się nazywali, ale jakoś tak z daleka tak mi to bardziej nasuwa skojarzenia, ale naprawdę bardzo ładna tarcza, bardzo stara i bardzo fajnie, że się dobrze utrzymała. Jeżeli chodzi o samą figurkę, tutaj mamy takie smocze skrzydełka jakby na hełmie, a u góry mamy takiego całego smoka, naprawdę to wygląda bardzo ładnie. No troszeczkę to się skrzywiło, no ale to już nieważne. Rączki są żółte, natomiast same rękawy są czarne, natomiast nóżki też są czarne i tutaj jest taki jakby czerwony pas. Jedyny minus to jest taki, że no właśnie, twarzka jest nieco inna, znaczy bardziej inna. Tutaj macie tę prawdziwą twarzkę, jaka by tutaj powinna być, no ale została taka, tak więc naprawdę kiepsko, no ale już trudno, tamtej nie umiałem znaleźć. Bardzo fajna zbroja, też szara, więc na pewno dosyć ekskluzywna. No jeżeli chodzi o sam torsik, no to zobaczcie, to jest takie już zgorzkniałe, no bo to 1000 razy było przekładana ta główka, ale sam torsik też nie wygląda jakoś źle. Całkiem, całkiem fajnie jak na tamte lata. Tak więc figurka jak najbardziej daje radę. Myślę, że do tych czasów też by była całkiem spoko, no bo jakby minifig wygląda bardzo staro, ale na półkę na tym koniu naprawdę wygląda bardzo fajnie. A jeszcze nie wspomniałem, że hełm się otwiera. Tak jest. Tak więc minifigurka naprawdę wypada bardzo dobrze. W zestawie znalazł się też oczywiście konik, ale o nim za chwileczkę. Najpierw ta reszta wyposażenia. Tu mamy kuszę akurat z tych najnowszych lat, bo tamtej starej nie umiałem już znaleźć, więc tutaj zastąpiłem ją tą nową. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, tutaj nie jest nic szałowego. Kilka klocków powspinałem w całość, ale taki oto stojak. Tutaj mi zabrakło jednego elementu, czyli czerwonej takiej flagi. O, na górze, a tutaj macie zdjęcie pewnie, jak to wyglądało. No i sama lansa też nie wygląda jakoś koszmarnie, całkiem nawet fajnie. Też w dzisiejszych latach by się przydała. No i jeżeli chodzi o samego konia, tutaj mamy ograniczoną ruchliwość do tylko łba. Za to bardzo ładna druki na samej główce, naprawdę wygląda to spoko. Jeżeli chodzi o jego siodło, to jest ono czerwone. No i nasz rycerz też może wejść bez siodła, ale to wygląda <laughs> dosyć absurdalnie, więc siodłem jest oczywiście o wiele lepiej. No i tutaj nasz rycerz już może dosiadać tego konia. Tak więc wygląda to naprawdę bardzo fajnie. I cóż, przejdźmy sobie może do podsumowania.
Podsumowując, zestaw naprawdę mi się podoba i gdyby wyszedł w dzisiejszych latach jako takie odświeżenie, jako taki gratis na przykład do Lego Shopu, chociaż to nie jest chyba aż taki staro, znaczy taki zapisany w historii zestaw. No na przykład ta kaczuszka albo ten pociąg z Lego to były zestawy zapisane w historii Lego, no ale taki zestawik to jest jeden z wielu, jeden z wielu fajnych. Tak więc ja Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Jeżeli film Wam się spodobał, koniecznie łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie też o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz o daniu dzwoneczka, by być na bieżąco z każdymi moimi nowymi filmami. No i co? To była recenzja zestawu 6009. Jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!